Witam Cię, widzów, ten sobotni wieczór. Na zewnątrz pogoda nie jest najpiękniejsza, pada, mrzawi, ale za to pięknie to wygląda, jak się odbija wszystko od tej wilgotnej powierzchni. Dzisiaj nie idę na siłownię tak czy inaczej, zostanę w domu, muszę się regenerować. Pani Tatiana, mistrzyni piercingu, zrobiła mi nowy kolczyk, a pani Anastazja kolejną sesję tatuażu, ale to będziemy pokazywali, jak będzie skończone. Natomiast bardzo dziękuję zarówno pani Tatianie, jak i pani Anastazji za to, że są naprawdę tak profesjonalne w swoim fachu, że szczęka opada. Ja się biorę za rozciąganie z Pauliną, żeby się troszeczkę zregenerować, a Was zapraszam do oglądania i widzimy się na końcu odcinka. Cześć! Jak wiecie z moich poprzednich filmów, bardzo serdecznie polecam kanał Pauliny Trening Fitness. Są tam świetne treningi. Natomiast mi ten szpagat, mimo to, że nie robię tego treningu codziennie, wychodzi już coraz lepiej, już prawie, prawie. Dziękuję za to, że jesteście. Świetnego tygodnia pełnego udanych treningów. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!